Czcigodny księże biskupie Andrzeju, radujemy się bardzo z tego powodu, że pod Twoim przewodnictwem wspólnie uwielbialiśmy Pana, przeżywając w roku jubileuszu naszej diecezji jubileusz ceremoniarzy. Od 1993 roku w naszej diecezji odbywają się kursy ceremoniarzy, które kiedyś rozpoczął jeszcze mój poprzednik, ksiądz Piotr Pawlina. Po pewnej przerwie od roku 2002 regularnie zgłaszają się kolejni lektorzy do szkoły ceremoniarza i animatora liturgicznego. W ciągu tych ostatnich 9 lat regularnych spotkań błogosławieństwo do funkcji ceremoniarza otrzymało 913 lektorów. To duża liczba, ale tę liczbę przyjmujemy oczywiście z wielką pokorą. A nade wszystko ta liczba jest dowodem na to, że ogromną troską księża w parafiach otaczają dom Boży, po to, by w należny sposób imię Pana było pochwalone od wschodu aż do zachodu słońca.
Nazywam się Tomasz Kulik, jestem z parafii w Piwnicznej, Narodzenia Najświętszej Maryi Panny. Jestem już ceremoniarzem od 2 lat. W pełnieniu tej posługi najbardziej podoba mi się to, że nie muszę tyle skupiać się na faktach, to co muszę zrobić na ołtarzu, tylko mogę skupić swoją uwagę na posłudze liturgicznej i skupić się na sensie teologicznym.
Grzegorz Pajor z parafii pod wezwaniem świętego Antoniego Opata w Męcinie. Ceremoniarzem zostałem, ponieważ poczułem potrzebę pogłębienia swojej wiedzy liturgicznej. Do moich obowiązków w parafii należy przygotowywanie i prowadzenie zbiórek wraz z księdzem opiekunem oraz przygotowywanie uroczystych liturgii i czuwanie nad ich prawidłowym przebiegiem. Najbardziej w posłudze ceremoniarza cieszy mnie to, że mogę być blisko ołtarza i przez dobrą znajomość liturgii mogę lepiej w niej uczestniczyć.
Moja praca w parafii wygląda w ten sposób, że działam w wielu grupach i także przygotowuję ministrantów do pełnienia ich posługi. Najbardziej w byciu ceremoniarzem porusza mnie fakt tego, że jestem blisko Pana Boga.
Nazywam się Adam Ortyl, pochodzę z parafii Matki Bożej Nieustającej Pomocy w Mielcu. W tym roku będę pobłogosławiony przez biskupa Andrzeja Jeża na ceremoniarza. Zainspirowaniem moim, aby zostać ceremoniarzem, był mój kolega z parafii.
Mam na imię Piotrek, jestem z parafii Przysietnica i Obidza. W tym roku zostanę pobłogosławiony na ceremoniarza. W tej posłudze bardzo podoba mi się to, że jako ceremoniarz będę mógł nadzorować wykonywanie różnych funkcji przez podopiecznych mi ministrantów. W byciu ceremoniarzem uważam za najważniejszą szczególnie bliskość przy ołtarzu. Pomimo tego, iż jako już ministrant od najmłodszych lat byłem blisko ołtarza, to jednak jako ceremoniarz mogę być jeszcze bliżej i jeszcze bardziej się tutaj skupić na przeżywaniu Najświętszej Ofiary, która się dokonuje na ołtarzu. Przygotowanie do tej funkcji ceremoniarza trwało przez rok. W zeszłym roku, w październiku, rozpoczęliśmy kurs, który był w domu rekolekcyjnym w Ciężkowicach. Trwało to przez rok. W ciągu 5 sesji zdobyliśmy całą wiedzę potrzebną nam właśnie do wypełniania tej posługi.
Ceremoniarze pełnią w parafiach różne funkcje, posługują do asysty liturgicznej, przygotowują do asysty, sprawują opiekę nad małymi grupami ministrantów, są także animatorami w czasie oaz wakacji z Bogiem. Są także obecni i byli jak dotąd przy ołtarzu papieskim podczas Dni Młodych w Starym Sączu. Ale nade wszystko w szkole ceremoniarza i animatora liturgicznego zgłębiają duchowość liturgiczną.
Dzisiaj Chrystus w Ewangelii stawia nam mocne wymagania. Nam wszystkim. Abyśmy pogłębiali naszą wiarę przez mocne wsłuchiwanie się w Słowo Boże i wypełnianie tego Słowa. Jako ceremoniarze tworzycie też przestrzeń liturgii. To jest słowo wypowiadane, ale to są też znaki liturgiczne, gesty, czynności, które ze sobą ściśle są złączone. Bóg w swojej pokorze, w tym ubóstwie znaków, dźwięków, obrazów, przychodzi do nas i możemy Go słyszeć, możemy Go przyjmować w Eucharystii. Chcemy przyjąć Go całym swoim sercem, całą swoją osobą, z jakąś wielką miłością.
Przychodzą czasy, o których mówi Jan Paweł II, wiosna Kościoła, kiedy coraz więcej ludzi będzie poszukiwać Boga, ale muszą przetrwać ci, którzy mają to głębokie doświadczenie Boga, którzy się nie wstydzą głosić wiary, którzy ją bez kompleksów wyznawają innym. Dzisiaj zauważamy tą wielką walkę z Kościołem, z chrześcijaństwem. I potrzeba rzeczywiście jasnych, zdecydowanych postaw, aby nie bać się i nie wstydzić. To bardzo ważne, abyśmy rzeczywiście byli ludźmi, którzy z radością żyją Słowem Bożym, którzy rzeczywiście to Słowo Boże przekazują innym bez lęku i bez obawy. Chciałem Wam podziękować za Waszą posługę, która jest tak bardzo owocna w naszych parafiach, która sprawia, że ludzie mogą mocniej doświadczać obecności Boga w pięknie liturgii. Życzę Wam, żebyście sami byli w swoim życiu piękną liturgią Boga, pięknym utworem Boga, napisanym przez Ducha Świętego, który wybrzmi we wszechświecie, w życiu, które jest przed Wami, czy to będzie życie w rodzinie, w kapłaństwie, spędzane w realizacji takich czy innych zawodów. Niech wszystko, co czynimy, będzie na Bożą chwałę. Amen.